Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Mamy poranek piątkowy. Piękna pogoda dzisiaj. Aktualnie samczyki na oblocie. Pierwsze latały samiczki. Idę je zawołać. Przygotowujemy się do lotu numer trzy. No i cóż, tyle. Idę wołać samczyki. W gołębniku tam parę młodziaków czeka. A samczyki tu sobie wesoło gruchają. Już czekają na wejście. O! Takie młodziaczki najmłodsze są. Tu akurat taki rudzielec. Ciemny rudzielec. O. No i tu samczyki do nas z oblotu. Wesolutko przychodzą. Rozpukane, wesołe. O, młodziaczek wyszedł. Tatusiów usłyszał. I sobie wcinają. Mamy drugą część chłopaków. Też już <laughs> drzwiami nawet by chciały wejść. O, tu przy drzwiach czekają. Wyraźnie się im znudziło. A drugi przedzialik.
Czerwony, jaki bojowy. Tam ciemny, pstry. A też czerwony. Piją, młode piszczą, słychać. Karmienie. O, pogonił właśnie. O, tak tu towarzystwo wygląda. Tu też co siedzą. Tam maluchy wychodzą. O, tutaj. Ciemny ze sztoli. Jest siwka taką piską. Tam następny siwek. O, tu syn mojej dziewięćset jeden. Taki młodziaczek. Tutaj też jest rudzielec. Tu ciemny. No i tutaj też po rozpłodówce młode biegają, zeskakują. Tam są, tam na dole widać pitbullki pozeskakiwały. Aha, to jaki zarąbisty samiczka z Ludoklasensa. Jedna dziewczyna. Ludoklasens razy syn szaleńca. Taka samiczka. Ludoklasens razy syn szaleńca. Przepiękna. Dwie takie są. Tu jest mama. A tu jest druga. Dwie samiczki. Jedna, druga. Prześliczne.
Także ja tu jeszcze ogarnę. Tutaj jeszcze ogarnę szczepienie tych młodziaków, o, które tam rozpód wyłapywałem, to przy okazji od razu dla mnie na gołębnik odkładam i od razu szczepię praktycznie. Tak, nakrapiany. Samiec. Samce mi nie są aż tak potrzebne. O, tu dalej jest ciemno, więc zaś, zaś nie bardzo pokażę. O, teraz się, teraz będzie widać. Masz numerek czterysta sześćdziesiąt dwa. Ciemny. Tu jest rudzielec czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Tu jest samczyk pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze cztery tu powinny być. czterysta siedemdziesiąt dziewięć. I jeszcze zostały takie. czterysta sześćdziesiąt trzy. Też z piską.
Samiczka pięćset osiemdziesiąt osiem. To w tym przedziale. Tak to, koledzy, wygląda. Słabo widać, bo tu oszczepiłem te młódki, bo była wysyłka gołąbków kurierem tam do znajomego. Gołąbki wysyłałem, a tutaj też jeszcze taki rudy złoty też będzie zaszczepiony. No i te gołąbki jeszcze tu przy starych zostaną, a później będą dostępne dla kolegów następną wysyłką w przyszłym tygodniu. Ewentualnie można zawsze odebrać osobiście. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobry lot. Do usłyszenia na kolejnych filmach, w kolejnych odcinkach. Dobry lot.